Siemanko, witajcie na kanale GiT. Dzisiaj z Wami Adson.
I Burzyk, hej.
Przetestujemy dla Was słuchawki Creative Sound Blaster H sześć.
Dla gracza. Przede wszystkim.
Dokładnie. W ładnym czerwono-czarnym pudełeczku znalazły się oczywiście słuchawki, które widzicie. Kabelek trzy i pół milimetra o długości półtora metra, z obu stron z pozłacanymi końcówkami, czteropinowy do wejść hybrydowych, mikrofon i słuchawki, tak jakby chociaż w PlayStation.
Mhm.
Kabelek U S B, micro U S B o długości dwóch metrów, mikrofon, jak również instrukcja obsługi, karta gwarancyjna i witacz taki.
Dwumetrowy. No, mikrofon jest luksus. Widać, że można go spokojnie w każdą stronę dopasować.
Słuchawki utrzymane w czarnej kolorystyce, bardzo ładnie się prezentujące, dość lekkie zarazem, bo z mikrofonem około trzystu dwudziestu gramów.
Bardzo lekkie, wyglądają na znacznie cięższe, są takie masywne, solidne.
No tak, być może dlatego, że nie ma tu chociażby muszli wypełnionych tą ekoskórą, obramówek. Ekoskóra znalazła się tylko tu na górze.
Mhm. Nawet od wewnątrz już tutaj jest znowu siateczka materiałowa.
Tak, która zarazem wentyluje, dzięki czemu uszy nie będą się tak bardzo nagrzewać.
Zobaczymy, czy mi zwentyluje czaszkę. No, jest nieźle.
Jest nieźle, całe ucho wpada do środka.
No, zdecydowanie te, te przetworniki widać, że mają mnóstwo, mnóstwo miejsca jeszcze, żeby się wokół ucha zapętlić, ale to do tego dojdziemy. Najpierw bardzo ładny czarny mat na tym tworzywie sztucznym.
Na, na tworzywie sztucznym bardzo ładnie się prezentuje wraz z tymi e, obramówkami R G B, które oczywiście jak wepniemy po kablu U S B do komputera będą się świeciły.
Mhm.
E, I tak, na prawej muszli znalazł się tylko mikrofon, służący do, do monitorowania otoczenia.
Mhm. I to jest... Aha.
Natomiast na lewej muszli znalazł się, znalazło się już całe, cały panel ster-, sterowania, przycisk do włączania tego monitora.
Mhm.
Dzięki, dzięki temu monitorowi, e, oprócz dźwięków, które będziemy słyszeli z wydobywających się z komputera czy z konsoli, będziemy również słyszeć to, co się dzieje wokół nas.
Mhm. Tylko nie słyszeć własnym uchem, tylko słycha-, słyszeć ze słuchawki.
Słyszeć ze słuchawki, dokładnie.
Bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie, już kilka razy to spotykaliśmy, ale o jego działaniu za chwilę. Co dalej mamy?
Dalej mamy potencjometr.
Bardzo fajnie, też mi się podoba. Wygodny, pod, pod palcem od razu go wyczułem przynajmniej.
Dokładnie, tu się z Tobą zgodzę, natomiast nie podoba mi się to, że tym potencjometrem przyci-, przyciszamy cały dźwięk Windowsowy.
No, cóż, cóż.
E, dalej mamy przycisk do chociażby mutowania mikrofonu.
Mhm.
Dwa gniazda, jedno na jacka trzy i pół milimetra, czyli ten slot hybrydowy, kiedy będziemy chcieli go wykorzystywać.
Mhm.
I oczywiście mikro U S B do podpięcia przez U S B do komputera. Wtedy już mamy, możemy korzystać z oprogramowania dostępnego do tych słuchawek. Dalej mamy również mikrofon do monitorowania.
Mhm.
Mikrofon główny, który jest oczywiście wyczepiany. Jeśli nie chcemy z niego korzystać, możemy podpiąć sobie słuchaweczki do komputera poprzez jacka. Nie musimy wtykać U S B.
Mhm.
No i oczywiście equalizer, który bez żadnej konfiguracji pozwoli nam przeskakiwać między trzema trybami.
Okej, no to o trybach jeszcze za chwilę. Co mi się podoba, to regulacja, bo jest na takich jakby aluminiowych paskach.
Tak, jest to hybrydowy pałąk w połączeniu tworzywa sztucznego i aluminium.
Mhm. Całkiem elastyczny.
Bardzo fajnie to wygląda,
No, nie jest aż tak może mocno rozciągliwy, ale na pewno dzięki temu będzie zdecydowanie wytrzymalszy.
ale również nie uciska na głowę.
Ale nie uciska. No, całe słuchawki są jakoś tak ciekawie skonstruowane. Bardzo fajne w środku, duże oznaczenie lewa, prawa. Takim klimatycznym obszyciem jakby. No i tak jak mówiłeś, te przetworniki schowane w takiej muszli ogromnej. Całe ucho wpadnie bez najmniejszego problemu.
Przetworniki, jakie znalazły się w H sześć, to pięćdziesięciomilimetrowe magnesowo-neodymowe przetworniki o paśmie przenoszenia od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców, impedancji trzydziestu dwóch ohmów, czułości stu czternastu decybeli. Mikrofon natomiast jest jednokierunkowy z redukcją szumów pas, o paśmie przenoszenia od piętnastu, pięćdziesięciu herców do piętnastu kiloherców.
Mm, standardowa specyfikacja.
Z H sześć korzystałem zarówno podczas grania, oglądania filmów, czy słuchania muzyki. No, we wszystkim radziły sobie dobrze, bardzo dobrze. E, no, mają e, do, dołączone do siebie oprogramowanie, które nazywa się Sound Blaster Connect. No i dzięki temu oprogramowaniu możemy te słuchawki ustawić pod siebie. Mamy tam również zaprogramowanych kilka trybów, czy jest to gra, muzyka, film, czy chociażby konkretne gry jak C S, Dota, seria Call of Duty.
Mhm. To ostatnio staje się popularne i fajnie, że jest. Jak komuś akurat przypasuje takie ustawienie do predefiniowanej gry, spoko, czemu nie? Natomiast yy, no, nie, nie zakładałem ich na głowę, więc jak pozwolisz, to jeszcze założę sobie i potwierdzam, że są równie wygodne, jak mogłem się tego spodziewać i jak Ty zresztą mówiłeś, te duże przestrzenie sprawiają, że fajnie leżą na głowie, nie męczy się ta głowa, nie jest za mocno ściśnięta. Okularów też chyba za mocno nie będzie czuć, ale to raczej Ty już powinieneś powiedzieć.
Nie, nawet po dość długim graniu w C S a, około trzech czterech godzin, takiej e, jednej serii siadasz i grasz, faktycznie te uszy się nie męczą, te okulary, oprawki od okularów nie piją w czaszkę.
Mhm. Super.
No faktycznie uszy się trochę może grzeją, jednak dzięki temu, tak, ale dzięki temu, że nie ma wykorzystanej tu ekoskóry, nie ma też takiej tragedii, że te uszy robią się czerwone i aż pieką.
No, bo tu jest tyle materiału przecież dookoła, że o. Mhm. To prawda, to prawda, to jest bardzo ważne. No a co do samych tych gier, muzyk i filmów?
Yy, no to tak, jeśli ustawimy to pod siebie, czy będziemy korzystać z tych dostępnych profili, no to naprawdę bardzo fajnie, bo wiadomo, że słuchawki mają wbudowane siedem jeden.
Mhm.
Moim zdaniem jest to najlepszy, trochę zbędny dodatek, ale moim zdaniem jest najlepszym dodatkiem w słuchawkach z funkcją surround, yy, z jaką ja miałem styczność,
Trochę zbędny dodatek, ale broni się jakkolwiek. Aha, czyli, czyli najlepsze siedem jeden, jakie słyszałeś.
jakie ja słyszałem w słuchawkach, bo wiadomo, że jest to w większości emulowane, ale naprawdę broni się.
Rozumiem. Nie, no oczywiście.
No oczywiście możemy to wyłączyć, możemy sobie podłączyć do e, słuchawki za pomocą samego jacka, gdzie będziemy mieli stereo.
Mhm.
No i naprawdę bardzo fajnie to wypada. siedem jeden z reguły wykorzystuję w produkcjach singlowych, czy w jakichś filmach, gdzie tam jest dużo efektów specjalnych.
Mhm.
No i bardzo fajnie się spisują. Podczas muzyki no już bardziej przechodzę tu, bawię się korektorem i dostosowuję słuchawki pod siebie, więc każdy będzie miał troszeczkę inne odczucia.
No, oczywiście.
Natomiast na takich, bym powiedział, bardziej fabrycznych ustawieniach, no słuchawkom też nie można niczego zarzucić, bo te tony, czy chociażby średnie i wysokie, no są, fajnie tam się rysują, natomiast ten basik też jest podbity już w samych fabrycznych ustawieniach.
Mhm. To prawda, mnie też się tak wydaje, że, że, że bas jest sprężysty, on nie jest pudełkowy, nawet na naprawdę dużej głośności, bo te słuchawki potrafią być głośne, to on brzmi dobrze, jednocześnie nie zagłuszając jakoś całkowicie wysokich i średnich tonów. To też jest bardzo ważne moim zdaniem. Scena, no jak to w słuchawkach może nie jest najszersza, to siedem jeden trochę stara się ją poszerzyć, ale to kwestia, czy to lubicie, czy nie. Natomiast to, co najważniejsze, myślę, dlaczego te słuchawki zostały w dużym, dużej mierze stworzone, czyli w grach e-sportowych, jak chociażby Counter-Strike czy, czy jakieś inne produkcje, no to i tak pozostaniecie przy stereo, bo jest ono najbardziej precyzyjne, przynajmniej tak mnie się zawsze wydawało.
No tak, i wtedy jeśli już jesteśmy na stereo w C S-ie, no to faktycznie pozycjonowanie lewo, prawo, góra, dół jest zauważalne, da się fajnie pograć.
Mhm.
No, mikrofon jak mikrofon, no nie da się mu nic zarzucić, aczkolwiek mógł, mógłby być troszeczkę lepszy, bo ja tak, na co dzień korzystam z studyjnego, że tak powiem, mikrofonu Novox N C jeden, no i tamten głos jest bardziej basowy.
Znaczy tak, no... Mhm. No nie, no oczywiście.
No tu jest jednak taki troszeczkę bardziej dziecinny.
Ja bym powiedział, że to jest po prostu naturalny, czyli taki kiepski jak człowiek ma.
No, a, albo też w ten, w ten sposób.
<laughs> A, tam, a tamte, tamte mikrofony znacząco poprawiają jakość. Natomiast jest, jest, jest ok, nikt nie będzie się na was denerwował, że was nie słychać. Pod tym względem bardzo w porządku. No i ta ciekawa funkcja monitorowania otoczenia, która...
Tak, mamy dwa mikrofony wbudowane w każdej e, słuchawce, które dzięki temu będą, jeśli muzyka czy tam granie będą za bardzo rozgłoszone, będą w stanie e, nam monitorować otoczenie, więc usłyszymy dźwięki wydobywające się e, w okolicy nas, czy chociażby e, chcemy sobie pograć, ale mamy w domu małe dziecko i chcemy mieć, chcemy mieć cały czas kontakt ze światem, czy jakieś zwierzę, no i naprawdę to się będzie sprawdzało.
Mhm. Trzeba coś mieć kontakt ze światem. Mhm.
Fajnie to działa.
No tak. Mikrofon zbiera, a słuchawki odtwarzają to, co się dzieje dookoła.
Mikrofon zbiera, jeśli włączymy sobie funkcję tego, żebyśmy słyszeli Z tego mikrofonu to słuchawkę.
Tak. Dokładnie, to jest, to jest jedyne problematyczne, że takie uruchomienie tego nie jest zbyt intuicyjne. Natomiast jak już się uruchomi, to zaskakująco fajny jest to efekt i naprawdę nieźle to wszystko jest zmiksowane ze sobą. Także też mini plusik
Dokładnie. H sześć z tymi kolorowymi obwolutami R G B uważam za bardzo, bardzo udane słuchawki. Zarówno sprawdzą się w słuchaniu muzyki, oglądaniu filmów, graniu i to graniu nie tylko w produkcje singlowe, jak to ma w większości produktów z systemem siedem jeden, natomiast również w produkty, w gry e-sportowe.
we sporcie. Mhm.
No niestety przyjdzie nam za nie troszeczkę zapłacić, bowiem na chwilę obecną około trzysta siedemdziesiąt złotych. Nie jest to mało.
To nie jest mało. <clears throat> Ale też słuchawki gamingowe z reguły swoje kosztują, a czasem kosztują, a wcale nie oferują nic nadzwyczajnego. Te z kolei wszystko, co mają tutaj e, zainstalowane, wykorzystane, robią poprawnie, a nawet lepiej niż poprawnie. Tutaj nie ma funkcji, która by całkowicie psuła jakość dźwięku. Jakość wykonania też jest bardzo na plus moim zdaniem, chociaż te materiały mogły być troszeczkę lepsze być może, ale są za to bardzo ładnie skomponowane i słuchawki prezentują się rewelacyjnie, naprawdę. Jedne z ładniejszych słuchawek, jakie ostatnio mieliśmy.
Zgadzam się z Tobą w stu procentach. Oprogramowanie również jest bardzo przejrzyste, łatwe w użytkowaniu e, dla osoby, która wcześniej nie miała z tym styczności. E, po jakichś dziesięciu minutach będzie hulała w tym oprogramowaniu, będzie w stanie ustawić słuchawki idealnie pod siebie, więc naprawdę ogromny plus zarówno za oprogramowanie, jak i za e, całość, jeśli chodzi o słuchawki, zarówno dźwięk, jak i wykonanie.
Hulała. Mhm.
No naprawdę na duży, duży plus.
Dokładnie. trzysta sześćdziesiąt złotych mówisz, tak?
No okolice trzystu siedemdziesięciu bardziej.
Uważam, że to jest cena, jaką warto przemyśleć dla takiej jakości dźwięku i taki wygląd.
Za taki wygląd. I te niechamskie, nienachalne R G B.
Dokładnie. Delikatne i piękne logo BlasterX na bokach. No super, naprawdę. Bardzo spodobały nam się H sześć.